Na parkingu dało się wyczuć ekscytację. Tak szybko jak wydostałem się z kokpitu, podszedłem do Junkersów, które rozładowywano z podejrzanym zapałem. Powód okazał się trywialny, choć ponownie moje przeczucie nie było do końca chybione. Feldwebel Meyer z personelu naziemnego nie marnował czasu przygwożdżenia złą pogodą w Duginie i zorganizował kilka skrzynek wyśmienitego wina. Doświadczenie awiatora mówiło, żeby schować się w najgłębszym zakątku ładowni pod hałdą innych pakunków. Oczywiście nie brakło chętnych w pomocy z wydostaniem butelek. Przebiwszy się przez tłum, nie omieszkałem przypomnieć Meyerowi, by był wdzięczny, że jego transport szczęśliwie doleciał do bazy. Przez naszą pocieszną wymianę zdań nie mogłem się doczekać wieczornej uczty. Naszą rozmowę przerwał odległy, głośniejący ryk silników, ale to przecież nie mogły być nasze wracające myśliwce, strosząc zwycięsko skrzydła. W kolejnych chwilach jakiś tuzin samolotów pojawił się nad krawędzią lasu i przeleciał zaraz nad naszymi głowami, otwierając ogień na parkingi ze stojącymi maszynami. To byli Rosjanie. Kilka sekund później syreny zawyły przeciągle, a automaty dział przeciwlotniczych zaczęły szczekać w niebo. Wszyscy się rozbiegli, kierując do okopów na krawędziach lotniska. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, ale podbiegłem w przeciwnym kierunku do Messerschmittów pierwszej eskadry. Wylądowali niedawno po przetestowaniu silników. Po ostatnich przejściach od razu sprawdziłem poziom paliwa. 1/3 baku. Może być. Szybciej się rozpędzę i wzbiję do wroga. To jest, jeśli dadzą mi szansę w ogóle wystartować. No i witajcie. Szybko dzisiaj się musimy zrywać. O mój Boże, już lecą. <laughs> No, klimacik jest przedni. My maszynę odpalamy i w ogóle wskoczyliśmy do jakiegoś zaparkowanego tutaj wcześniej samolotu, jak na odprawie. Ale to dobrze, że akurat cokolwiek jest na podorędziu. Tak jest, silnik zaskoczył. Miejmy nadzieję, że coś przechwycimy. Ojej. Nie marnujemy czasu. Na szczęście, że jesteśmy na początku pasu startowego. I w przeciwieństwie do jakichś jaków czy innych rzeczy nie musimy rozgrzewać silników, tak? Od razu dechy, lekka kontra. Jak będziemy pod 200 km, podciągamy nos i w górę. Co tu cholera lata?
Co to jest? To może być MiG trójka. Ale się dowiemy. Ale trochę powolne. Nie, to jest Ishak. I 16. A to będzie troszkę bardziej tricky, bo one są małe. No właśnie, kurde. Ugh. A, szajse. One są bardzo zwrotne. Właśnie mają nad nami przewagę zwrotności, więc my musimy z kolei używać energii, ale w innym trochę stylu niż normalnie. Fuck. Myślałem, że to będzie MiG. No trudno, dobra, to będziemy uważać na przyszłość. Natomiast zaleta jest taka, że jeżeli po prostu chcemy go zgubić, to w zasadzie nie ma nam co zrobić, tak? Kierujemy dziób do góry, dajemy przepustnicę w przód. No tylko byle sobie silnika nie ugotować zbytnio na... Oho. Dobra, może tym panem się zajmiemy. Jesteśmy jedni. Oni tutaj katują nasze lotnisko. Loty rakiet to jedno, dwa, że mogą pokrzyżować plany startu naszych towarzyszy. Dobra. Chcę usiąść na ogon, ale nie tak dosłownie, tylko dostać się za niego dość wysoko i skrócić, zrobić taki szybki przelot, skrócić ten łuk, wykorzystując właśnie... Do widzenia. Znaczy, mam nadzieję, że do widzenia.
Dobra. No jest w każdym razie posiekany. To jest iszak, to jest w zasadzie sklejka i trochę metalu. Więc powinien się rozpaść. A zaraz, tu chyba jakby do lądowania podchodził jakiś nasz sojusznik. A, wiecie co, może jednak upewnijmy się, że ten typ spadnie. Gdzie jesteś? Skubańcu, chyba że... Powinna być jakaś smuga, zanim się ciągnąć. Okej, jego żeśmy nie znaleźli, ale tutaj jest jakiś inny. Cóż to jest? Czyżby Ishak? Tak się wydaje. Jop. Dobra, spróbujmy się nad nim pokręcić. Ja to bym chciał, żeby on sobie przeleciał hen hen. Żeby mógł się wykręcić i go dogonić. No to w sumie tak też może być, tak? Wsiadają mu na plecy. Wydaje się, że on leci do domu. No ale skoro możemy go przeskrzynić i nie pozwolić mu wrócić, to będzie... Ruskie będą miały ten samolot mniej. Kolejny, mam nadzieję. Tak, no w tym etapie wojny, a jest to 41 rok, to zdecydowanie... O, pan zaczyna manewrować. Słusznie, słusznie. Okej, dostał. Teraz mu z powrotem wsiądziemy, spokojnie. No jak on próbuje za nami nurkować, to nawet się nie przejmujemy, tak? Tylko oczywiście musimy znowu zrobić duży, długi załom, bo my nie mamy aż takiego płynnego promienia skrętu jak ten typ. Dobra, w takim momencie, gdzie on próbuje nas wrobić w przeciągnięcie, powinniśmy tak zrobić podbicie w górę, z powrotem korzystać trochę energii nurkowania.
I teraz on wytracił masę energii, musi się prostować. A my jeszcze jakąś tam mamy. Okej, dostał. No, chodź tutaj, wróbelku. No, wygląda troszeczkę jak taki wróbelek, prawda? No. I będzie po nim. Pach. Uff, i to by było na tyle, mam nadzieję. Przynajmniej z tym kolesiem. Wzywali nas, żebyśmy już lądowali, wracali na bazę. Więc rozejrzymy się jeszcze, czy coś tutaj nie krąży. I ewentualnie możemy wracać. O tak, chyba już jest czysto. To bardzo mi się uśmiecha osobiście. Ach, ponieważ będziemy podchodzić do lądowania, a może też jestem winien wytłumaczenia, może nie jesteście pierwszymi ludźmi, którzy zaczynają od Blazing Steps. Ja generalnie lubię grać bardziej bez HUD-u. Tak? Ja sobie wyłączam HUD, ale żeby wam pokazać, co tutaj będę robił podczas lądowania, to sobie na ten czas zaktywujemy. Klawiszem H oczywiście. Teraz cokolwiek nie będziemy robić, to gra nam będzie wyświetlać inputy, szczególnie jeżeli chodzi o przepustnicę, jeżeli chodzi o insze tam rzeczy po prawej stronie. Ale też po lewej stronie będziemy mieli wyświetlane komunikaty, więc jest to troszeczkę klateru, którego ja specjalnie nie lubię, bo latać na instrumentach i mapce na drugim ekranie. A my co tutaj robimy? Opuszczamy sobie klapy do mniej więcej 40% na tym ostatnim podejściu. Wcale, znaczy to nie jest tak, że musimy akurat 40. Ba, nawet Messerem się da lądować bez klap w ogóle. Ale rzekomo dla bezpieczeństwa powinno być, bo też ładnie spowalniają i zapewniają jako taką stabilność podczas samego przyziemienia. Powiedzmy.
No i chcemy kontynuować nasze podejście z prędkością około 220 km na godzinę. Jak już się sprostamy tutaj z lotniskiem, no w ogóle gdybyśmy podchodzili ciaśniej i wyżej, no to moglibyśmy wcześniej wypuścić to podwozie. A tak to wypuszczamy sobie teraz mniej więcej. No i pilnując oczywiście silnikiem, przepustnicą, żebyśmy mieli tę zadowalającą prędkość. No i żebyśmy też opadali w taki sposób, że kiedy wyciągniemy zaraz nad pasem, to nas ładnie tak osadzi. Oczywiście przyzwyczajenie, ile trzeba to wyciągnąć, to jest kwestia wprawy i praktyki, no ale to da się opanować. Jak widzicie, tutaj po lewej mamy oczywiście te wszystkie czaty radiowe, czego też nie jestem fanem, jeżeli chodzi o wizualny aspekt. No ale rozumiem, że jest to w miarę tam potrzebne. Okej, jesteśmy zaraz nad pasem. Ciągamy. Jeszcze, jeszcze. No, byliśmy jeszcze troszeczkę za szybko, ale lekkie podbicie, to nie ma tragedii. Ale tak, ja generalnie niespecjalnie lubię grać z HUD-em, dlatego jak to będzie możliwe, to dla większej imersji po prostu go wyłączam. A te wszystkie napisy mnie też trochę denerwują. Ale no, bo jak widzicie po całym kokpicie, tak, tutaj jest wszystko 100% dla imersji. No. Nie da się temu zaprzeczyć, prawda? Że wasz generous host dał od siebie tyle, żeby no po prostu 100% tego klimatu niemieckiego pilota było, prawda? <laughs> No to nie da się zaprzeczyć, że to jest kokpit prawdziwego niemieckiego pilota. A to plumknięcie, które słyszeliście, to jest powiadomienie, że coś zestrzeliliśmy. Więc dostajemy też powiadomienie na czacie oczywiście, radiowym. A my cóż. Wygaszamy maszynę. Bardzo ładna. Szczerze mówiąc, to jest jeden z moich ulubionych samolotów w IL-2 ze wszystkich. No i jeżeli chodzi o niemiecki sprzęt, O czołgach wiele można mówić. O, dwa zestrzelenia, ładnie. No, ale jeżeli chodzi coś, to już... A co to jest? O, jakiś MiG-3. Ale to chyba nie nasi, to musieli być nasi sojusznicy albo działka. Dobra, tutaj jest jeden BF-109, niestety straciliśmy. I tu jest MiG trójka, a tu jest Ishak. Tak, tylko gdzie jest ten drugi, którego zestrzeliłem? Widzicie go? Jestem pewien, że to był jeden z tych podziurawionych, który mocno oberwał, uciekał, uciekał i w drodze do domu się rozbił, bo tak najczęściej to bywa. Ale cholera, nie widzę. No nic, nieważne. Jak tutaj go nie znajdziemy, to odbijemy się jeszcze w jakiejś misyjce. No, raczej nie tu. Dobra, nieważne. Jak mówię. Ładna, zwiewna, przyjemna misja. Miejmy nadzieję, że to będzie koniec ekscytacji tegoż dnia, prawda? A ja się z wami tutaj pożegnam, usiłując znaleźć tego dziabonga. Cholera, no po prostu nie widzę. Gdzie może być jakieś czerwone kółko z niebieską obwolutką? Oh well. W takim razie zobaczymy w kolejnym odcinku. A dziękuję wam za uwagę. Cześć.